Jak to polisman przeszukuje mnie, przecież mam prawo nosić to, co chcę.
Cześć, z tej strony Simon D. Dzisiaj nagram dla Was odpowiedź na Q&A na 600 subskrypcji. W tej chwili jest już prawie 650. Niestety tak się złożyło, że nie miałem możliwości wcześniej nagrać tego filmu dla Was, więc robię to teraz. I przy okazji najlepsze życzenia noworoczne, bo nowy rok już za kilka dni, także zaczynamy i tak jak mówiłem, Q&A na 600. Pierwsze pytanie, które tutaj mam, to zadał Marcin Kupsik. Kiedy zaczynałeś przygodę z nożami? Więc przygodę z nożami zaczynałem mając lat naście. Bywało często, że jeździłem gdzieś na jakieś biwaki, pod kamping gdzieś tam z rodzicami, chodziłem na ryby, więc tak się zaczęła moja przygoda z nożami. Dalej. Drugie pytanie zadał Kucyk. Jaki nóż nosisz najczęściej? Więc najczęściej noszę Sanrenmu 710, w tej chwili wersję czarną. Po prostu jest bardzo podręczny, mały nożyk w kieszeni, nie jest ciężki. Także okej. No ostatnio też zacząłem nosić Enlana, co prawda bardziej testowo, natomiast też się fajnie nadaje do kieszeni, także też często go noszę, ale najczęściej Sanrenmu. Dalej. Trzecie pytanie, Młody Gniewny, 13. Gdybyś musiał wybrać jeden nóż, który miałbyś do końca życia i nie mógłbyś mieć innych, jaki byłby to nóż? Nie wiem. Nie mam pojęcia, jaki to byłby nóż. Na tą chwilę myślę, że spoko by był jakiś nóż od Mariusza Tlima Przybyłowskiego. Bardzo podobają mi się te noże, także coś pewnie z tego typu by było. Pytanie piąte, My Knife. Pierwszy nóż, który miałeś. I tak. Pierwszy nóż, który miałem i który pamiętam, to właśnie jest recenzja na moim kanale tego noża, to Mora Clipper. Dostałem go w wieku, nie wiem, może 12 lat od taty. I mam go do dzisiaj jest w dobrym stanie ten nóż. Jeździł ze mną od początku na ryby, dostałem go właśnie jako nóż wędkarski i od tamtego czasu go mam cały czas. Dalej. Pytanie szóste, też Kucyk. Jaki nóż jest twoim marzeniem? Nie mam pojęcia, jaki nóż jest moim marzeniem. Jakaś dobra kosała, która naprawdę wszystko wytrzyma, ale tak jak mówię, na tą chwilę myślę o jakimś nożu od Tlima, także powolutku będziemy w tym kierunku dążyć, także zobaczymy. <clears throat> Także ciężko mi to powiedzieć, o jakim nożu marzę, nie marzę o żadnym nożu.
Może coś, po prostu nóż musi mi się spodobać, musi jakieś tam wymagania moje spełniać i wtedy będzie to nóż moich marzeń. Pytanie siódme, Wolverine 1300. Czym się zajmujesz w pracy? <laughs> Pracuję ze szkłem w tej chwili. Przez kilka lat byłem mechanikiem, natomiast teraz pracuję ze szkłem. Szeroko powiedziane, ale hartujemy, tniemy, składamy, także w fabryce szyb po prostu pracuję. Pytanie ósme. Master 2003. Jaka jest Twoja ulubiona firma? I powiem tak, moja ulubiona firma to nie jest jedna, bo bardzo cenię sobie Morę za jakość i cenę. Bardzo cenię sobie Victorinoxa, bo też jest jakość i cena. I Leatherman. To są trzy firmy, które na tą chwilę cholernie szanuję i polecam wszystkim. Ulubiony nóż tej firmy. No właśnie, no to ulubiony nóż z jakiejś z tych firm, które najbardziej lubię, to Mora Robust. Tutaj chyba sobie, o, wisi. Mam w pakiecie tutaj z Companion MG, także to jest moja ulubiona kosałka z jednej z moich ulubionych firm. Dobra. Jedziemy dalej. Najlepsza budżetówka w Twoich oczach? Mora. Nie będę się powtarzał, po prostu Mora. Niech to będzie chociażby Companion MG w nierdzewce i jest bajera nóż w takiej cenie. Nic lepszego nie dostaniecie pewnie. Kolejne pytanie. Pytanie to jest 11. Bernie 12 3321. Bernie, gdzie mieszkasz? Mieszkam w Irlandii Północnej, w miejscowości Moy. To tak dosyć na północy, 100 km od oceanu. Pytanie 12. Twój najlepszy nóż? I mój najlepszy nóż to chyba to. Tak myślę sobie, że to jest moja najlepsza kosała, czyli CRKT M21 ze stali AUS 8. To jest chyba mój najlepszy nóż, jaki mam w tej chwili. Oczywiście z folderów. Dalej. Survival Methods 1. Co sądzisz o wybiciu się na polskim YouTube kanałów o tematyce survivalowej? To jest ciekawe pytanie, bo ja akurat ten kanał robię dlatego, że lubię, że interesuję się nożami i wiem, że są ludzie, którzy też tym się interesują. Nie są to na pewno kanały komercyjne i nie mamy, szczerze mówiąc, szans wybicia się gdzieś tam w chmury, miliony wejść i tak dalej. Natomiast to, co mam w tej chwili, daje mi wielką satysfakcję i frajdę i cieszy mnie to, że to, co ja robię, to, co mnie interesuje, że komuś to się może przydać. Dlatego Wybić się na pewno nie wybijemy bardzo wysoko. Robimy to dla pasji. Tacy jesteśmy, nie? Okej. Jak oceniasz dzisiejszą młodzież i umiejętności przetrwania poza cywilizacją? To też Survival Methods zadał chyba to pytanie. I dzisiejsza młodzież nie jest przygotowana kompletnie na nic. Oni są przygotowani na to, żeby posiedzieć przy komputerze, pograć sobie w jakąś grę. I tak jest akurat z 99% młodzieży. Oni nie mają pojęcia zielonego o biwakowaniu, nie mają pojęcia o sztuce przetrwania. Dla nich wyłączenie prądu, zlikwidowanie komórek to jest już tragedia, to już jest Armagedon, także uważam, że młodzież dzisiejsza nie jest przygotowana w ogóle na żadne przetrwanie poza cywilizacją. Dlatego też mój syn ze mną gdzieś tam od czasu do czasu bywa na jakichś kampingach, na jakieś rozpalamy ogniska i gdzieś tam w terenie gotujemy chociażby jakąś wodę, herbatę i tak dalej, po to, żeby mniej więcej wiedział w razie czego jak to się je. No i tak samo uczy się używać nóż. Ile mam lat? Pytanie 15. Kto to zadał? Chyba też Survival Methods 1. Mam lat 35. <laughs> I co? No powiedzmy te 15 pytań wybrałem. Dzięki, że w ogóle te pytania zadawaliście. Znaczy to, że jest jakieś zainteresowanie moją osobą, moim kanałem. To mnie cieszy, także dziękuję jeszcze raz. Do zobaczenia. Do usłyszenia. Jeżeli ktoś lubi mój kanał, subskrybujcie, łapy w górę i trzymajcie się.